Pszenica po sześćset parę złotych, byki pięć sześć złotych za kilogram, mleko złoty dwadzieścia, złoty trzydzieści. A proszę Państwa, ten ciągniczek jedyne pół miliona. Tam sto pięćdziesiąt pięć koni, sto dziewięćdziesiąt pięć, jedyne pół miliona. I teraz jest pytanie, czy takie stawianie tych relacji dzisiaj w rolnictwie to jest kpina i, i hańba na nas rolnikach? Pół miliona ja mam dzisiaj dać za ten ciągnik, następnie serwis, następnie części, wszystko nawalam dla kapitału zewnętrznego. I tak i do tego żeśmy dzisiaj doprowadzili, doprowadzili rolnictwo i jego otoczenie. I to jest polityka rolna? Jeszcze raz, kpiną jest, a dzisiaj rolnik, który jest w stanie zakupić ten ciągnik za pół miliona, to równie sobie dobrze może założyć pętelkę na szyję. Nieważne, czy dostanie dopłaty unijne, tak, tak zwane unijne dofinansowanie. To są chore relacje. I to jest polityka, którą doprowadziło i Polskie Stronnictwo Ludowe, i PiS dokładnie teraz wykonuje. Skończ.